Drodzy widzowie, wracamy do życia, czas na Team of the Season, jakieś pięćdziesiąt kart do trafienia, mamy też nową rzadkość, jakieś najlepsze z totsów, za momenty, takie fioletowe karty, no jest, jest, słuchajcie, co trafiać, jest o co walczyć, mam do was prośbę, zostawcie łapkę w górę dla zasięgu, bo wracamy z daily, wracamy z fajnym okresem, będzie się teraz dużo działo, w poniedziałek ruszamy z nową serią, no i co mogę powiedzieć, pootwierałem trochę paczek na żywo, dajcie znać w komentarzach, co trafiliście, do kogo trafił ten piękny Dembele i zaczynamy zabawę. Totsy są już teraz. Pierwsza paczka, dziesięć razy osiemdziesiąt trzy plus, czy zaczniemy niebieską, może to jest zepsute. No nie, na, na... On chyba będzie miał swój czas, ale to dopiero za tydzień. Lecimy! czternaście razy osiemdziesiąt trzy, czy uda się otworzyć, czy... No nie, no nie, powiem, na razie mi się to nie podoba. Jest pięćdziesiąt kart specjalnych do trafienia, mi dają Grimaldo, toty. Wiecie co, coś mocniejszego otwórzmy. Za karnet dziesięć razy osiemdziesiąt siedem i tutaj trafiamy trzy tocy. Jedziemy, jedziemy i to jest piłkarz, który wygląda dosyć mocno. Napastnik z Holandii. Czy to będzie potężny De Jong? Dobra, ale on wychodzi jako dziewięćdziesiąt trzy jako pierwszy i razem z nim pierwszy toc trafiony Luuk de Jong i to jest Czer Szutalo. Now, nowy Hansko chyba. Kompletnie przypadkowy łyk Red Bulla w tym momencie. Czy kupię Hansko? Mam nadzieję, że Hansko jest w środku tutaj. Nie wygląda źle. Wow! Cztery karty specjalne w jednej paczce. I dla tych, którzy ten, nie wiedzą, o co chodzi, to są karty, tak najciekawsze z T O T S. Mocna paczka. Jak na osiemdziesiąt siedem jestem zadowolony. Możemy już budować paczkę z Eredivisie. To jest paczka F X, ym, gdzie mamy takie poważniejsze ligi, więc czy będą poważniejsze trafy? Otóż nie. Dramat, jeden walkout. Jak działa to nowe zgranie z tymi ewolucjami kosmetycznymi? Szczerze, nie wiem, ale dużo, dużo to daje. <laughs> Wesołych toców. I jeszcze Fede Chiesa może pod jakąś ewolucję. Jen jak sypie naprawdę. Dwa razy osiemdziesiąt osiem. Za ostatnie FUT Champions. Tu muszą być dwa tocy. Nie, proszę, no chyba, że to jest zepsute. Fioletowe są zepsute. Ale gówno. Pociłem się w Las Vegas, żeby wbić dziesięć zwycięstw i niestety, no, przegrałem. Dwa razy z trzech, osiemdziesiąt pięć plus, kontynuujemy niebieskie otwieranie, no i tutaj już powinno coś lepszego sypnąć. Powinno, ale czy sypnie? No nie. I drugi pik, zaczynamy od Odegaarda, ale my chcemy wyżej. Pozdrowienia dla Kozy. Ja pierdzielę. Koza, ty, ty jesteś jeszcze tu na streamie, ty to widzisz? Co za pik? Jest! Mamy trzeciego toca, dobra, doczekaliśmy się. Bramkarz. Nie, no my, my zbieramy wszystkie z Eredivisie. Ale może podwójny. Nie, bo nawet nie sprawdzałem, czy podwójny. Pasfer! Przez chwilę myślałem, że ma niebieskie włosy, to byłoby fajne. Jest i Andy Robertson. Jestem ciekaw jego karty w kolejnej grze. Może być brutalna. Dobra, za cztery minuty zaczynają się oficjalnie FUT Championsy. Zagramy coś sobie. Uważam, że jestem w dobrej dyspozycji, ale najpierw trafmy jeszcze coś. Dobra, numer cztery, tylko... Jeśli to będzie piłkarka, to nawet się nie obrażę, tylko to jest znów Holandia, ale tym razem Barclays, czyli, czyli to nie jest ten...
Kurde, no już go trafiłem. Na pięćdziesiąt toców naprawdę już z duplikatami jedziemy. Ostatnia paczka przed rozpoczęciem ligi weekendowej. No niestety nie będzie Czerkiego. Zobaczymy, ile on kosztuje. Co lepszy, Hancko czy Rüdiger? Oczywiście, że Hancko. Ale jest Kevin. Dobra, myślałem, że stówkę on będzie. Nie dam tyle za totsa, mimo że my go trafimy, słuchajcie, my go trafimy. Ale dobra, czas zrealizować moje marzenie. Mam pięćset dwadzieścia cztery tysiące i pytanie brzmi, Wirtz poszedł w górę czy w dół? On ma nas prowadzić do sukcesu teraz. czterysta siedemdziesiąt, czekajcie. Let's go! Warto było czekać, jedziemy! To jest piłkarz, z którym zaczynaliśmy w tym roku. Strzeli bramkę, poda piłkę, z fałszyka zagra. Ale nie śmiejcie się, że dwa playstyle, bo on jest lepszy od tych wszystkich toców, które dzisiaj wyszły. Tahirowicz, jakaś ikonka, Gullit, Rafael Leao, który pięćset tysięcy kosztuje, <laughs> Ansu Fati. Jedziemy, cel to jedenaście zwycięstw w tym tygodniu. Florian Wirtz kupiony w wersji Champions League. Dobra, ale gierka zamula, trzeba było nie brać tego pingu. Florian Wirtz, jego pierwszy mecz i... Dobra, rożny. Dobra, Wirtz podał piłkę, Rona... Mateusz będzie... Ale syf już jest. Dawaj, główka stam. Cholera, będzie... Oj, ten łysy to już do wyrzucenia jest. Dobra, i teraz Mateusz, przyjęcie, strzał musi być jeden jeden. Nie no, Florian Wirtz, czterysta osiemdziesiąt tysięcy, podał prosto piłkę, przekładanka Ronaldo. Ronaldo Nazario. To jest urodzinowy Leao, z takiego kąta nie trafi. Podanie, jeszcze jedno podanie. Kwaracchelia, dobra, jeden dwa, lecimy. Tak, pochylam się w pierwszym meczu FUT Champions na przeciwnika, który ledwo co trzyma pada. Spalony czy nie? dwa dwa! Kurde, jakie to byłoby boskie. Będzie rożny? W pierwszym meczu! Aj, zaczynam od do, dogryweczki. Jak, jak podbijam piłkę, trzeba mieć y, trickstera i wciskam prawą gałkę. Dawaj Kwara tego hat-tricka, co? Zajebiście, trzy do dwóch. To jest due, ale to nie jest ten due z S B C, ale to nie jest ważne, bo i tak podał piłkę i trzy do trzech. Super Mario i to jest cztery trzy. Super Mario! pięć do trzech, jakie to jest piękne, że w roku dwa tysiące dwudziestym piątym, mimo że w ciągu ostatnich dziesięciu lat strzelił pewnie z piętnaście goli, to tutaj, na tej wirtualnej, pięknej murawie jest w stanie dawać nam jeszcze piękne momenty. Rage quit czy nie? Co ty robisz? Mamy to! Mogła być tragedia. Za zwycięstwo mamy dziesięć razy osiemdziesiąt trzy plus, niestety bez piątego totsa. W dwa tysiące dziewiętnastym dwudziestym roku był piłkarzem Rubina Kazań, gdzie strzelił dziewięć bramek przez kilka lat. Uważam, że zasługuje za ten sezon na kartę Team of the Season. Co on tu ma? Już Bentaleb jakiś nowy, Cherki, Myla, Vini, Jairzinho. Ciekawe jak ten Cherki. Jak Cherki cię rozwali, to sprzedaj tego Wirca i kup Cherkiego. Tylko z tym problem jest taki, że ja kupię tego Cherkiego i stracę na nim dwieście tysięcy w dwadzieścia cztery godziny. Ja te pieniądze zbierałem dwa miesiące.
Oj, to było dobre. I uwaga, uwaga, Mateusz po raz pierwszy trafia w tej lidze weekendowej. Pozdro dla każdego Matiego. Dawaj. Po długim dwa do zera. Dawaj, Florian, widzowie czekają i to jest trzy do zera. Mamy drugie zwycięstwo. I tym samym Kwara dostaje ewolucję kosmetyczną. Ładniej to wygląda niż fantasy i tak dostanie ulepszenia i ma lepsze zgranie. Dobra, Buffon, który jest dobry. Delap. Co on tu gotuje? Delap? Cholera jasna i to on pierwszy trafia, a nie Nazario. Jezu, jak ta piłka się odbija, no! Delap nie może po raz drugi, nie no, Van der Sar, rzuć się w niego! Mateusz. <laughs> Jeden do dwóch. Nie no, Van der Sar, czy ty jesteś w tym meczu? Wszystko leci w ciebie. Mateusz? Buh, jedziemy, jedziemy, dwa trzy. No nic, no dwa do czterech jest to... Ptaszyna dziewięćdziesiąt osiem, zaraz się wrzucamy na ruszt. Kwara? Dobra, trzy cztery. Ty, ale szybki był. Florian Wirtz, niemożliwe, on to obronił. Cyk, Kwara, <laughs> cztery do czterech. Stary, nie robi się greedy przy dwóch bramkach różnicy. Później można. Ryzykujemy. <laughs> Czemu ty sam nie biegłeś do tej piłki, baranie? Cristiano Ronaldo, jedziemy pięć do pięciu, to jeszcze nie jest koniec emocji, ale to nie może być też y, druga dogrywka. To jest dopiero trzeci mecz, my musimy to wygrać teraz. Come on! sześć do pięciu, lepiej tego rozegrać nie mogliśmy, wow! Kurdeo, baranie! On miał to wybić z pierwszej! Dobra, spokojnie, spokojnie. Udało się, mamy trzy do zera. Rodri Toty, który jest bestią, Drogba... Drogba jest też wybitny. Robiłbym nawet... Aha, on już od player locka zaczyna. Co to za spocony schemat będzie na Drogbę? Jedziemy. Proszę wejść w tę lukę doskonale. Lobik Ronaldo będzie czy nie? <laughs> Kurde, on by to wyjął, gdyby bramkarz go nie ściął. Dobra, mamy trochę szczęścia na początku. Teraz trzeba jednak pokazać umiejętności, bo to się drugi raz nie powtórzy. Szanuję, słuchaj, szanuję, że wiesz, jak złą osobą jesteś strzelając takie gole. Ja nie będę strzelał z fałsza, bo to jest okropne. Bez spalonego A D M i... <laughs> Ale mnie uratowało, przecież to musiał być samobój. Florian Wirtz i przepraszam oczywiście za to, ale jest trzy do jednego i w czterdziestej piątej minucie robimy to, lecimy dalej. To jest najbardziej idiotyczna mechanika w grze od lat. Zero przyjemności z czegoś takiego. Brawo Drogba, trzy do dwóch. O Jezu, myślałem, że to zablokuje. trzy do trzech, Drogba! Będzie, to jest gol, to jest gol. <laughs> <laughs> Trzy gole z fałsza w jednym meczu, aj, aj, aj. Dobra, bo to jest już końcówka. Prowadzę cztery do trzech, w razie czego jedna z ostatnich akcji, podanie do Cristiano Ronaldo, wbiega jeszcze Florian Wirtz. Czy Wirtz będzie miał hat-tricka? Podanie, Mateusz Gandziarowski nie trafia niestety. O Jezu, jeszcze leci teraz przeciwnik. I mamy zwycięstwo cztery do zera w pierwszą drużynę Team of the Season. Dobra, chyba ostatnia szansa na Totsa dzisiaj. Uda się czy nie? Trzeba jeszcze raz. O, a jednak papuga trafiona. Troy Parrott z A Z Alkmaar. Mm, trzy playstyle i to nie takie złe. Potrafi skakać. Ile on ma wzrostu? sto osiemdziesiąt pięć, to nieważne. Dzięki wielkie za oglądanie. Przypominam o łapce w górę i subskrypcji. Widzimy się oczywiście dzisiaj o osiemnastej trzydzieści na streamie, jutro w odcinku i w poniedziałek w nowej serii. Trzymajcie się do udanego weekendu. Cześć!